Doberek. Zapraszam na czytanie moich kart na dzień piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I tak, tarot przysyła nam dwójkę buław. E, lekcje dla duszy podpowiadają: szukaj ukrytego skarbu, błogosławieństwa mówią, abyśmy cieszyli się z naszego zdrowia. I karty czytania duszy: jeśli zasiejesz nasiona opieki i życzliwości, nim się obejrzysz, otrzymasz ogród. Kochani, e, dzisiejszy dzień podpowiada, zanim podejmiesz jakąkolwiek decyzję, zanim będziesz chciał wyrazić swoją opinię, zastanów się, spójrz na całą sytuację z, pers- z pewnej perspektywy. Nie podejmuj decyzji na podstawie małej ilości danych. Popatrz na wszystko, zastanów się, pogrzeb trochę w tym, co widzisz, w tym, co ludzie ci mówią, i decyzja powinna być przemyślana, a nie pod mm, wpływem emocji. W ten sposób unikniemy stresu, który na pewno negatywnie wpłynie na nasze zdrowie, no ale też powinniśmy troszkę się zająć zdrowiem. Yy, może, może pójść do lekarza, może posprawdzać, a może ziółka. Ale przede wszystkim dzisiaj właśnie nie podejmowanie decyzji na zasadzie, bo mi ktoś powiedział i ja decyduję. Nie, sprawdź dokładnie, zastanów się, obejrzyj wszystko z każdej strony i dopiero podejmij decyzję. A na pewno będzie dużo lepiej podjęta niż tak w pośpiechu. Pięknego dnia życzę i do usłyszenia.